Ona była Rosjanką, Katarzyna Ślepcowa.
Aha.
I ona ostatnio, ona nie chciała być w grobowcu, tylko chciała być w ziemi. To tam są grobowce, ale ona była piachem zasypana.
Ale niech pan nam, nam konkretnie, żeby, żebyśmy zobaczyli, jak, jak to, żeby tu wyobraźnić, żebyśmy, no.
Aha. Tak. Ja, ja, ja. To są przedostatnie właściciele. Trzy tygodnie temu był ich praprawnuk u nas na dożynkach.
No ale ponoć też w tym zamku w Nakle, że, że ponoć dał pieniądze, żeby też wyremontować.
A to jest inna, to jest kuzyn, to jest, to jest, to jest od, odłam, to jest, tam jest książę Andrzej.
To jest inna, to jest, od, to jest odłam. Bo tam wiem, jedni byli katolicy, a jedni byli ewa...
Nakło było, Nakło było katolickie, a ci byli ewangelicy.
katolickie. Mhm.
Ona do śmierci była prawosławną.
Mhm, mhm.
Ona do śmierci była prawosławną, tak.
No, no.
Ona była Rosjanką, Katarzyna Ślepcowa.
Rosjanka.
No bo to widzę z fontanny, nie?
To jeszcze zostały fontanny i to był stary zamek, proszę pana.
Nasze. No.
Tak wyglądał stary zamek.
No.
I on stał w którym miejscu? Tu?
Przy drodze, jak z Tarnowskich Gór skręcacie na Pyrzowice lotnisko.
No ale Wersal był tu, Wersal.
A, a Wersal był stał w tym miejscu, gdzie te fontanny stoją.
No. To sobie, gdzie te fontanny, to sobie wyobraźcie, jak to wyglądało, nie?
Tak. I ta brama, widzi pan to?
To jest Wersal, tak?
Tak?
To jest Wersal. On tu był przed fontannami, przed, przed tą fontanną.
A ja tam jest, tak, ja pokażę wam. Ta brama, która stoi w Chorzowie, a ona stała w tym miejscu, gdzie teraz ten kwietnik duży stoi.
No to, to niby...
W tym miejscu ta brama stała.
Mhm.
Łączyła te dwa skrzydła. Tu jest
No ale to oni, oni wysadzili stary zamek.
stary zamek. W sześćdziesiątym drugim roku, bo e,
Tak mówili, że tam niby straszy, tak, tak, tak.
no ja to słyszałem, proszę pana, to było w pięćdziesiątym dziewiątym roku.
No. No ale on nie był bardzo zniszczony.
Ja pokażę dwa miesiące przed wysadzeniem w powietrze od razu.
No, no bo ponoć to tak jak w Białowieży wysadzili też ponoć.
To jest świetność do
No, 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 no.
No, no, no.
czterdziestego piątego roku Starego Zamku.
No, to też.
To był Richterschloss, zamek rycerski, tak
No. Mm.
Aha, aha.
nazywali. No i stary zamek był.
Mhm.
Tak był do czterdziestego, ale on się wypalił, bo spadła bomba na niego.
Mhm.
Front wchodził bomba, wypalił się, nikt, wtedy nikt nie gasił niczego.
Tak.
A, i stał do, i ta, to są jego, te, świetność do czterdziestego piątego roku, proszę państwa.
To jeszcze było
A tak stał, proszę pana, dwa miesiące przed wysadzeniem w powietrze.
No, to ruina już właśnie.
A mauzoleum przy nim stało, mam tylko na zdjęciu, tu go nie mam, a mam w domu na zdjęciu. Mauzoleum koło niego stało, gdzie leżała ta de Paive, ta pierwsza żona Donnersmarcka, zostało wyburzone, ono się niszczyło, tam było dach, tam były drzwi, takie były drzwi odlew jak w katedrze Świętego Wojciecha, dobrze mówię, w
Mhm.
Tak,
Gnieźnie.
w Gnieźnie
W Gnieźnie.
powietrze, wysadzenie w
Wojciecha.
Takie były meta,
powietrze.
No to tak mówili, że straszyło, że ten on był stary, no.
żeliwne drzwi były. Oni tam podstawili, a straszyło, proszę pana, w tej ścianie, to było słychać, takie syki było.
No.
W tej ścianie to było słychać, a to też...
Ja cały czas, całe życie tu słyszałem w Bytomiu, że to straszyło, straszyło i w końcu, żeby temu zapobiec, to wpadli na genialny pomysł, żeby to wysadzić, no.
No, tak, no. Widzi pan, tu było wejście i po tym balkonie jeszcze lata.
No.
I za tym balkonem była taka ściana. I w tej ścianie było, podło- to było, proszę pana, podłożone coś, bo wie pan co, straszyć.
No, no.
Nie, nie czarujmy się, jeżeli jesteśmy tego.
Pretekst może wysadzić, no, no.
A niech pan mi powie, a wie pan coś?
I tam było takie sykanie, tak.
No.
Wiatr mógł robić.
A?
A może tam jakaś parka z tyłu
Może.
Tak.
była?
No, może seks uprawiali.
Nie, nie, tam były czerwone sowy, tam wszystko ludzie, tam był pan do, profesor
A
Eee.
Zin, dostał pałą od milicjanta, bo nas tam, tam, tam był Świerklaniec tętnił całą, całe noce, to tętnił życie w Warszawie na rynku, nie było tyle ludzi, takie tętnienie, tętnienie życia było w końcu.
poważnie?
I żeby to ugasić, a Ziętek był tak zawzięty na, nasza, na naszych grafów, powiedział, reliktu germańskiego nie będzie remontował.
Aha.
I to zostało wyburzone w sześćdziesiątym drugim roku.
No, no.
Za sześć lat został wyburzony pałac w Reptach Śląskich, gdzie jest ośrodek rehabilitacji.
No.
Za sześć lat.
To jest też
Jedziemy tam,
Stały, stały
chore, jedziemy.
jedziemy tam.
mury, też mam zdjęcie, tylko akurat tu ich nie mam, bo mam w innej książce. Stały mury do odbudowania. To proszę pana, na tym dziedzińcu stały rusztowanie po lata pięćdziesiąte ósme mogły stać, to już pamiętam, miałem dziesięć lat, w sześćdziesiątym pięćdziesiątym szóstym roku, to to było, proszę pana, tu rusztowania, bo on był do odbudowy. Ale Ziętek się tak uwziął, że to musi być zniszczone.
No. A ma, a ma pan, wie pan coś na temat y, posiadłości w Zielonej Donetsmarków?
A
Do nas, ja mam bardzo, żebym wie, znam, mam, mam zdjęcia z tego,
Jest. Zna pan to w Zielonej? Bo wie pan co, ja znam właściciela, który to kupił obecnie.
kupił, no i teraz jest, tak, i stoi to.
Trochę zabezpieczył i tak dalej, tylko że nie może znaleźć żadnej dokumentacji, żadnych opisów, żadnej historii, mimo że tam gdzieś na, na, dużo szukał na, na internecie i tak dalej, bo znam, bo, no P D R z tego zrobili i to też wygląda jak wygląda, bo tam chodziłem, nie?
Zaraz ja panu pokażę, może, aha, bo to była taka rezydencja, wie pan, no, no, nie, to nie w tej książce mam.
Bo mi to pokazał tam, no. Ale w ogóle jest jakaś dokumentacja?
Oj, chyba ja. Stali, widzi pan tam takie widać mury.
No.
Widzi pan, jak ta śmietniczka, to tam tylko kubełek stoi, to wychodził, to to wychodziło, widzi pan, to, to, to wychodziło, tak.
No, no.
Takie żywopłot, to się krótko, ale się widać, takie ogromne mury, to z, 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 z szuterem z pałacu. To, to, no, bo tu, było, tu była centralna jego część, a tam było skrzydła od, odłożone. Tu są właśnie, a to miejsca, bo to, co tu jest to wyokrąglone, to to, co tu państwo widzicie, to, to stało w tym miejscu. Tak jakby się prostopadle popatrzeć, to było tak zrobione. To wysunięcie tych, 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 tych narożników. Tu. To, to, to można powiedzieć, pan. To było równomiernie z tym.
Tu, to było główne, to co tu jest, to był główny hol. A te, te boki, to już to, co jest wysunięte, to właśnie było to, to było, a dalej tam była biblioteka. To wiem stuprocentowo w tym miejscu. A w tym miejscu było roku pięć lat był budowany. Państwo wyobrażają taki, taki kolos pięć lat budować i takie mury, to było przywiezione, większa część była z Francji przywieziona. Jest to nieprawdopodobne. A jednak się to wszystko złożyło. No i tak muszla koncertowa teraz ją remontować. Tu była piękne takie były takie, takie, takie ozdoby. No to górnictwo to zlikwidowało i to obrzydło to naprawiali. Ale to prawdopodobnie ma wrócić do pierwotnego, mają zdjęcia tego pierwotnego kształtu. Tak. No był tu taki pan kierownik, tu by drzwi rozsuwane, był taki pan kierownik rzeźniczy. Chwała Bogu, że już nie został na dłużej zniszczony, no wiadomo, że ozdobniki, ozdobniki nie wiadomo. O, widzę pana, żeby panu nie przeszkadzać. Tak, do widzenia.
Do widzenia.
Ale to jeszcze poczekać, pojedziemy i robimy tak będziemy czasowo. Nie, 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 no, mamy chwilkę, to spokojnie przyjdziemy, zrobimy się kawy napić czy coś. Spokojnie, nie? No sztolnia nie była w planie, nie?
Nie, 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 to już się nie da zrobić.
Pływanie. No nie, to za dużo, no.
Nie.
To na inny raz.
Tamten zamek i
Proszę? Znaczy nie byliśmy na tej sentymentalnej, tak?
ruina romantyczna.
Romantycznej, no to było.
Tu w lesie, tutaj, na górze.
A to jest wybudowana współcześnie, jak pan sobie wybudował.
Tak, taka baszta jest.
No.
Dobra, będziesz prowadził.
Takimi leśnymi, maksymalnie leśnymi drogami.
Się pogubiłeś.
Dla Państwa?
Nie, do końca. Robisz za rycerza,
No.
Za rycerza robi.
No dobra,
No.
To jest powiedzmy maszynowo robione, czy, czy ręcznie?
Nie.
A, aż takich tajników tutaj zakładu nie znam.
Nie.
No, akurat w tej sali nie.
Ale tu widać ślady od dłuta.
Ta sala raczej właśnie tak do, do pokazywania, ale jak już wejdziemy do największej sali tam.
Siadamy na koń.
Patrz, jaki postawił. A my tu byli, Boguś, jak to było? To jeszcze lód był przecież. Przez lód i łapali ryby.
Raczej. Bez piwa się nie liczy.
Zaraz, zaraz, tylko ustawię to.
Słuchajcie, rewelacja!
No,
No.
O, teraz.
Też własne ogórki.
Pewnie, pewnie. Wszystko własnej roboty.
Ale fajnie mieszkacie, taki ogródeczek, cisza, do lasu niedaleko.
Ktoś chce mleka może?
Daleko.
Ktoś chce, ktoś chce mleka?
Tu częściej przyjeżdża.
Ja muszę tu spodoba to.
Nie ma problemu.
Bo widzę, że tam może temu na tym.
Jeszcze tak, jeszcze tak dziesięć.
No i tak właśnie będę kombinował, no.
Można.
No teraz jak jak kiełbasa.
Jeżeli, a jest tu?